Wiele osób teraz zastanawia się na przykład, co będzie z niektórymi dziennikarzami z telewizji polskiej. Jak myślisz, ty jako osoba, która też realizowała różne formaty dla tej stacji, jakie masz zdanie?
Ja powiem jedynie, że jestem dumna z tego, że ja byłam lojalna przez te lata i tak jak powiedziałam, że nie będę pracować w tej telewizji, dopóki nie zmieni się rząd, tak nie robiłam i nie przechodziłam tej telewizji. Teraz zobaczymy.
Wow, czyli jest jakaś szansa, że jak ta zmiana będzie, to Julia powróci do telewizji polskiej.
Wszystko się okaże.
Masz jeszcze w ogóle przestrzeń na nowe projekty?
<laughs> Na razie nie. <laughs> Ale nie, no coś tam się znajdzie. Mam teraz bardzo dużo pracy, bo i pracuję nad płytą, i kończę film duży. W lutym zaczynam duży serial dla Platformy. Dzieje się sporo, no i spektakle. My ostatnio jakąś rekordową liczbę spektakli w miesiącu zagraliśmy. Czasami mamy tak, że jedziemy do Gdańska, gramy dwa spektakle i od razu stamtąd jedziemy do Poznania, gramy dwa spektakle i wracamy do Warszawy i gramy spektakl. Dzisiaj zresztą też gram spektakl, jutro też gram spektakl, ale nie męczy mnie to. To znaczy męczy fizycznie, ale ja strasznie lubię grać tę naszą grę. Zapraszam zresztą widzów do Garnizonu Sztuki z Adamem Woronowiczem. Gramy spektakl Gra.